Szanowni Państwo, szanowni mieszkańcy gminy Przywidz, czas trudny, ale trzeba cieszyć się życiem. Kochani, spokojnych świąt wielkanocnych w gronie najbliższych i jak najmilszych chwil w tym szczególnym czasie. Na ten czas nakazanej samotności podczas tegorocznych świąt Wielkiej Nocy życzymy wiosny w sercu oraz umiejętności cieszenia się nawet obecnie powszechnym spowolnieniem pędu życia. Niech te wyjątkowe święta wielkanocne będą czasem refleksji i nadziei na odrodzenie normalności. Serdeczne życzenia i podziękowania kierujemy również do służb medycznych, które najbliższe święta Wielkiej Nocy spędzą w szpitalach, walcząc o zdrowie chorych, oraz pozostałych służb, które również będą czuwały nad naszym bezpieczeństwem. Oprócz życzeń apel do wszystkich. Zostańcie w domu na Wielkanoc.